Kochani, to znowu ja. Głuchołazy. Tragedia ludzka. Tu nie jesteśmy w tym momencie dla ludzi, uwierzcie mi, jest tutaj bardzo dużo wolontariuszy, którzy pomagają ludziom odzyskiwać co się da. Potracili domy, dorobki całego życia. My tu jesteśmy troszkę dla tych pszczelarzy, którzy ratują swoje domy, ale my próbujemy odratować im pasieki. Dla tych, którzy deklarują, że chcą ratować pszczoły i naprawdę z nami współpracują. Uwierzcie mi, są też tacy, dla których ważniejszy jest motor, a nie ratowanie pszczół. E, boli serce, kochani, jak mówimy, że trzeba chociaż pół godziny im poświęcić, e, zacieśnić gniazdo, dokarmić, sprawdzić, bo my nie wiemy, gdzie co leży w tym domu, ale nie, wybiera się motor. Kochani, inni zostawili swoje samochody, mają ważniejsze rzeczy do zrobienia. I to jest prawidłowe podejście. E, my, kochani, znajdujemy pszczoły, żywe pszczoły w korpusach, dziesiątki metrów od pasiek. Kiedy odwracamy ul i one patrzą tymi swoimi pięknymi oczami, co my tutaj chcemy, a jednocześnie wiemy, że po prostu czekały na nas, żebyśmy je wyciągli z tego błota. Ramki są w błocie, w martwych pszczołach, śmierdzące. Śmierdzące to jest za mało powiedziane, spleśniałe, cuchnące. Ale kochani, chodzimy i sprawdzamy, szukamy. I do Was, kochani, apel. Jeżeli gdzieś widzicie korpusy i widzicie przy nich pszczoły latające, nie zbliżajcie się do tego, ale możecie zadzwonić do związku w Opolu i poinformować, do kół terenowych, poinformować pszczelarzy, że podejrzewacie, że tu jest korpus z pszczołami. Dlaczego o to prosimy? Kochani, dlatego, bo to jest ostatni moment, kiedy możemy pomóc tym pszczołom, ze względu na to, że one już idą ku zimowli. Jeżeli teraz nie zabezpieczymy tych uli, one potrafią nie przezimować. Nie, nie potrafią. Kochani, potrafią przezimować w ciężkich warunkach, ale mogą zginąć, mogą nie przetrwać najbliższych dni, kiedy przyjdzie deszcz. Ze względu na to, że pokarm, który tam mają, po prostu do niczego się nie nadaje. Pokazuję wam tragedię ludzką, ale uwierzcie mi, naprawdę przed chwileczką byliśmy na jednej pasiece, gdzie w kukurydzy znaleźliśmy dziesiątki metrów od pasieki żywe pszczoły w korpusie. Właściciel nie za bardzo się cieszył z tego powodu, wybierał motor. Powtarzam to jeszcze raz. Pamiętajcie, kochani, jeżeli nie chcecie zostać pszczelarzami, przemyślcie to, bo bierzecie na siebie odpowiedzialność żywych stworzeń. I to nie może tak być, że y, przychodzi co do czego, nie umiecie pół godziny poświęcić dla żywego stworzenia, ale umiecie walczyć o drugie hobby. Zawsze się wybiera jedno hobby. Można mieć ich kilka, ale zaczynamy zawsze od żywego stworzenia. Później od rzeczy materialnych. Zawsze na pierwszym miejscu stawiamy życie ludzkie. Więc tutaj hierarchia musi być. Jeżeli my żyjemy, jeżeli nasz dorobek życia, czyli dom, jest ocalony, ale pasieka nie jest ocalona, idziemy walczyć o pszczoły, ponieważ są żywe.
Jeżeli straciliśmy dom, kochani, straciliście pasiekę, poproście pszczelarzy o pomoc. Uwierzcie mi, jesteśmy tu. Tu jest bardzo duże grono pszczelarzy, wolontariuszy, którzy chodzą razem ze mną po krzakach i, kochani, pomagają. Szukamy, sprawdzamy, zbieramy ramki, żeby się nie rozprzestrzeniały choroby. Walczymy, kochani, do ostatniej pszczoły, którą możemy znaleźć na tym terenie, ale nadzieje są małe. Ale są, zobaczcie. Tam jest korpus. Ale czy żywy? Nie wiem. Idę tutaj, bo coś mnie tu ciągnie, po prostu. Chciałam wam pokazać tragedię ludzką. Jestem u pszczelarza właśnie, który miał około osiemnastu uli, więc to jest jego korpus. Jestem jakieś dwieście metrów od jego pasieki. Zobaczcie, jak daleko woda targała ten korpus. Niestety pusty. Szkoda. Ale to znaczy, że one gdzieś tu mogą jeszcze być. Czekać. Może żywe, może nie. Ale nadzieja jest w was, którzy będziecie szukać swoich rzeczy. Pamiętajcie, nie odchodźcie od nich, jeżeli żyją, jeżeli latają. Zadzwońcie, poinformujcie, a na pewno ktoś przyjdzie i je zabezpieczy. Miłego.